Skrzeczy jak pterodaktyl. Cześć, jestem Ania i zapraszam na ćwiczenie. Na... Usiądź w siadzie równoważnym, przyciągnij kolana do brzucha, pozycja skulna, przetocz się na plecach tył i przód. Tył i przód. Staraj się, aby głowa i stopy nie dotykały do maty. Tył i przód. Odklej ramiona, sięgnij nimi do przodu i zrób to samo. Przetoczenie do tyłu, do przodu. Tył, przód, tył i przód. I jeszcze tył i przód. Zatrzymanie statyczne w miejscu, balans z rękoma sięgającymi do przodu. Plecy są okrągłe, ściągamy kolana do brzucha, unosimy na wydechu stopy do linii z kolanem, wytrzymujemy. Rękoma cały czas sięgaj do przodu, wyprostuj nogi na ile potrafisz. I wytrzymaj w balansie. Wdech i wydech. Opuść nogi jak najniżej potrafisz, trzymając tył pochylenie w miednicy. I wytrzymaj. Nożyce. Góra, dół nogi. Mały, krótki, szybki ruch. Nożyce poziome. Kolana do brzucha lewe, prawe i lewe i prawe i lewe, prawe, lewe. Połóż się na plecach. Ramiona przenieś za głowę, doklej plecy do maty, tyło pochylenie, scyzoryk góra i dół. Prawa noga góra i dół. I trzy, i cztery, dół. Raz, lewa noga. Dwa, trzy, cztery, obie nogi, cztery, trzy, dwa i jeden. Do prostej prawa, raz i dwa i trzy i cztery. Zmiana strony, druga noga i lewa i dwa i trzy i cztery. Obie. Jak się uda, to obie proste nogi. Jak jest ciężko, to zgięte. Jak widać, ja padłam w trakcie <laughs> nagrania. No, także można zrobić chwilę na oddech, kontemplację, wystawianie języka dla nerwu błędnego i jeszcze raz ramiona za głowę. Trochę śmiechu pod nosem. I wracamy do prostych nóg, wznosy. I jeszcze dwa. I trzy. I cztery. Dałam radę, wow. I do lew, pra, le, prawej nogi skręt. I jeszcze trzy. I cztery.
Lewa. I dwa. I trzy. I cztery. Przyciągamy kolano do brzucha, pomagamy sobie nim wejść do pozycji w leżeniu, ale z nogami prostymi. Dłonie są na potylicy. Opuszczamy nogi w dół. Przyciągamy kolana do brzucha. Takie przygotowanie do pozycji hollow body. Znowu unoszę łopatki, odklejam się od maty, dłonie układam na potylicy, prostuję nogi w kolanach. Łokcie są szeroko, opuszczam nogi do dołu. Jeśli czujecie, że plecy się wyginają w łuk, to albo zostawiamy nogi wysoko, albo zostawiamy nogi lekko zgięte, albo nie opuszczamy nóg tak nisko. Wyczujcie pozycję. Jeszcze raz dłonie za głową, nogi proste do góry, opuszczamy po łuku do dołu, po czym prostujemy ramiona w tył do linii z uszami. Na wydechu przyciągnij kolana do brzucha. Pojedynczo opuść nogi na matę, przeciągnij się, odpocznij przez chwilkę. Zrób wdech i wydech. I jeszcze raz przyciągnij kolana do brzucha. Odklej łopatki od maty, dłonie za głowę, opuszczamy nogi i staramy się zrobić kołyskę na plecach. Ręce nie przekraczają linii twarzy. Nogi staramy się mieć jak najmocniej oddalone. Jeśli jest ciężko, nogi mogą być zgięte. Zmieniamy pozycję, przedsiad skrzyżny. Przetaczając się do przodu, ustawiamy się w klęku podpartym. Palce dłoni szeroko, rotacja bicepsa na zewnątrz, zgięte stawy w palcach. Pozycja deski, prawa, lewa noga wyprost, tyłu pochylenie, wychyl barki poza linię nadgarstka, zatrzymaj się statycznie. Złącz nogi, też statycznie wytrzymaj w tym ustawieniu. I spróbuj wejść na grzbiet stopy i też zatrzymaj się w tym ustawieniu. Dotknij dłonią do barku na przemianie, raz prawa ręka, raz lewa. Delikatnie, jak ci kołyszą biodra, to nic się nie stanie. Spróbuj jak najmniej nimi kołysać i następnie przejdź na łokcie. Zostajemy na przedramionach. Biodra są w tył o pochyleniu, nogi proste. I raz jeszcze złącz nogi razem. Wytrzymaj. Wejdź na grzbiet stopy, odepchnij się od grzbietu stopy i wytrzymaj. Opuść kolana, połóż się na brzuchu, dłonie połóż pod, pod czoło, czoło spoczywa luźno na dłoniach. Odpocznij leżąc na jednym z polików. Dłonie ułóż w linii z klatką piersiową i powoli unieś się do góry. Usiądź w piętach i zroluj się do siadu. Z siadu na piętach raz jeszcze. Przejdź do przodu, do klęku. Wejdź na przedramiona. Mamy deskę na przedramionach nisko. Wytrzymujemy.
Łączymy nogi razem, też wytrzymujemy statycznie. W trakcie staraj się oddychać. Przejdź na lewą stronę, na lewy bok. Dłoń ułóż na biodrze. Odepchnij się mocno przed ramieniem od maty. Spróbuj nie wisieć na łopatkach, barki skieruj w dół. Opuść biodra, dół i góra. I jeszcze trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kółka przód. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. W drugą raz, dwa, trzy, cztery. Przechodzimy na drugą stronę, robiąc przerwę po środku, czyli jesteśmy w desce przodem. Teraz przechodzimy na prawe przedramię, opieramy się o zewnętrzną krawędź prawej stopy. Staramy się odepchnąć i zaprzeć. Opuszczamy biodra dół, górę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Koło przód. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i w drugą stronę. Raz, dwa koła, trzy, cztery, pięć. Przenieś się do psa z głową do dołu, odpocznij w nim przez chwilkę. Ciężar ciała przenieś w przód na kolana, usiądź na piętach, zroluj się do siadu.
Dzięki za trening, do zobaczenia.